Po tym świecie bezkresności tego ogromu internetu.
Bąka... Dokładnie, opuściłeś mnie, a ja się błąkałem z kilofem i łopatą. Przypominały mi się stare czasy w Minecraft. <laughs>
<laughs> W Minecrafta grałeś, jak mnie nie było?
Nie, wbijam się.
Myślałem. O, utopiłem się wcześniej w WoWie, jak grałeś w The Crew, ale nie chciałem tego <laughs> mówić, bo to było <laughs> żałosne.
Żałosne.
No.
A co byś powiedział, jakbym ci <laughs> powiedział, że cały czas nagrywam?
Surprise, motherfucker.
To jeszcze by było żałosniejsze. <laughs>
Zawsze mnie zastanawiał, koleś non stop gra, a miał najlepsze oceny. Jak on to robił?
No, jak
Kurde, mózg rozjebany.
powiem ci poza nagraniem.
Mietek jest jak taką jedną wielką enigmą.
Enigmą właśnie. On jest kurwa jedną wielką pierdoloną niewiadomą, jak trójkąt bermudzki. Jak Atlantyda, kurwa.
Siema wszystkim, z tej strony ZiPeK i Młody.
Cześć. I ja.
I witam serdecznie w The Crew, a Młody wy...
Tak. Sapera.
Nadal w tego sapera grasz?
Podejść pod drugie. Znowu padłem.
Pochwal się, który masz już poziom w tym saperze. <laughs>
dwudziesty czwarty. A dzisiaj zacząłem.
No popatrz, jakiś szybkiego tego expa zdobyłeś.
No nie?
Ło, przejeżdżałem przez tory, a pociąg słyszałem obok.
Hardcorem i tyle.
Ale by był dzwon.
Gong.
Kurde, znowu napierdalam przez las, no brakuje mi tylko latarki i Slendera.
Ech.
Choć nie, mam światło w samochodzie, no to już jest latarka, tylko Slendera brakuje.
Congratulations!
Co, wygrałeś?
Nie, zrobiłem questa.
W saperze?
No dobra, gram w WoWa.
No i wszystko się wyjaśniło.
Poddałem. No, ta presja twoja, naciskasz tak bardzo na mnie, człowieku, że nie mogę się nawet skupić na jednej rzeczy, muszę...
No.
Nie wiem. Za bardzo mnie nacisnął.
Dokładnie, wydało się, że gracz WoWa.
WoWa. Po prostu jestem zajebisty i gram w WoWa. Dziękuję. Lajka, łapka w górę, jeśli uważacie, że jestem zajebisty.
Tak, jak... O, będziesz miał w ciul tych łapek, coś czuję.
No. Więcej łapek niż wyświetleń.
Tak.
Nie no, musiałbym się podpiąć jakoś do tego, nie? Wejść w współpracę z Rock Alone, wtedy może moja kariera by się trochę bardziej rozwinęła.
Dlaczego nie będziesz w współpracy z Lokalą? Bo on nie chce z tobą.
Które? No, on nie...
Boi się, że go zniszczysz. <laughs> Wiesz, jego populację całą.
Ta.
Populacja Roka maleje, populacja Zipka rośnie. Aż już ponad tysiąc subskrypcji. I chuj. I rok wtedy, o mój Boże, tak będzie.
Ciekawe, w, w którym roku takie będę miał, nie?
Reason on this planet would I possibly have to trust you?
Ale rok dwa tysiące piętnasty zapowiada się fenomenalnie, fantastycznie, człowiek. Mówię ci.
Fuck, drzewo. No liście mi zakry... zasłoniły. Nie, muszę ten samochód naprawdę zmienić, bo kurde. Jadę terenówką i przez to mi taką głupią trasę wybiera. Szlak. Jakbym jechał normalnym szosowym samochodem, to by mi drogę, drogi wybierał.
Jo, jo. Jedź szosą.
No G P S mi tak kieruje po lasach.
A, G P S.
Dobrze, ile jeszcze? Dwa kilometry do celu. Panie i panowie, jeszcze dwa kilometry od celu. Bim, bom.
Ding dong.
Co to za miasto? Seattle, jakoś tak. Ale ładne, ładne miasto. I ładny zachód słońca.
Ech.
Postarali się graficznie przy tej grze, to muszę przyznać. Warta swojej ceny. Tak, tak mi się zdaje.
<laughs> Fajna opinia. <laughs>
No chyba, no choć dla niektórych to ta cena była za wysoka. Dla niektórych, co tu przebywałem jeszcze na T S-ie. Dobrze, dojechaliśmy do celu.
Eee.
Misja nagry- nazywa się Gra. No kurde, ale nazwa. Jakim samochodem będziemy jechać? Będziemy jechać Nissanem. Tfu, nie Nissanem.
Aż nakarmię swojego kraba. Jedz, mój krabie, i rośnij, bądź wielki, potężny.
Yeah, where are you?
Będziemy jechać Fordem Shelby. To mi się bardzo podoba.
Zapierdol chuja.
Ambush, of course.
Już jesteś wesoły?
Aha. Czy, ko czy kolesie chcą mnie zniszczyć, a ja mam spierdalać? Tak, mam rację. Zajebiście. Driftem od razu. <laughs> Kurde, ponitrze! Oj, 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 samochody.
Poni-, ponitrze do kłębka.
Masz, jedz tę rybę.
Ty nie paść tak tego kraba, bo będzie gruby.
Nie, no musi być gruby.
Ludzie spierdalać z chodnika, bo jadę chodnikiem. Ła, dzwon! Nie, nie było.
Eee, pierdol to nie.
Ej, helikopter mnie śledzi, ja pierdzielę. Mają rozmach, skurwysyny.
No bakie.
Mają rozmach, skurwysyny.
<laughs> Jak tu... Kurde, muszę ucieknąć temu helikopterowi. Wow, kogoś przejechałem na torach, bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że się w szpitalu odratują.
Maybe.
Pa, jaki helikopter, no. Nie, muszę gdzieś skręcić, wtedy go zrobię w konia. Tak, to będzie zajebisty plan. Tu skręcam w lewo. O, za późno skręciłem w lewo!
<laughs> Drzewo.
Nie, nie drzewo.
O!
Dobra.
Ma braku.
Kurde, blokada. Kurde, blokada, mamo! Dzwon! Kurde, nitro mi się nie zregenerowało jeszcze. Spieprzaj, koleś. Nie zrzucaj mnie z drogi. Aj, gdzie tu uciec, gdzie tu uciec, gdzie tu uciec? Za długo się bawię z nimi. Młody, czego nie siedzisz obok mnie? Zdjąłbyś ich. <laughs>
To nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czemu tam mnie nie ma.
Wow! Wow! Przepraszam, że cię tak samochód obijam. O fuck. O, ile blokad. Wow! To było dobre. To było mierzone. Dobra. Uciekłem im trochę. Uciekłem trochę helikopterowi, ale zaraz mnie helikopter znajdzie. A może mnie nie znajdzie? Może mu spierdoliłem? Pomiędzy samochodami. Dobrze, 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 dobrze! Jeszcze siedemnaście sekund i im ucieknę. Ło, jaki korek na tej autostradzie, ja pierdolę. Ludzie. Skąd wy jedziecie?
Piekła.
Dobra, zrobiłem ich fuja, tam zrobiły blokady. A ja zjechałem z autostrady, dobra. Pięknie. No kurczę, miedziowo. Normalnie fachowiec jestem.
Fuck owiec?
Fachowiec. <laughs> Dobra, udało się uciec.
<laughs> Jesteś fuck owiec? Ty fuck owcu.
O, platyna! O kurde. Ale ich, im szybko uciekłem. Nie sądziłem, że tak mi się uda.
Wyposażmy samochód w nową część. I powrót do swobodnej jazdy.
Alex, you okay?
Yeah, Troy came after me.
I think it's long past time we took him down.
Agreed. I'll let you know when it's time.
Trzeba Troja zniszczyć, bo chciał nas zniszczyć.
This is it, five tens. The ultimate showdown. The supreme war.
Decydująca potyczka, ostateczna bita- batalia, finałowe starcie.
The final face-off. Who will be the last man standing? Hmm?
Czyżby to była teraz ostatni wyścig, ostatnia misja?
More race to find out.
Dowiecie się w kolejnym odcinku. <laughs>
<laughs> Ciąg dalszy nastąpi, nie.
Ciąg dalszy nastąpi. O kurde, trochę tu drogi mam. Tu może nie przedłużajmy bardzo. Tutaj zróbmy sobie szybką podróż. A dalej już pojedziemy, bo tu nie mam odblokowanej mapy. To będzie dobry plan. Tak myślę. Nie wiem, czemu się gra ścina.
Wow!
Jakiś, jakiś rap mi leci w, w radiu.
Co ci leci?
Jak, jakiś rap. O! A mój. Tu gdzieś jest samochód schowany. W tym kierunku gdzieś. Ludzie chodzą. Tutaj to jest kurde jakaś butla. To gaz od ruskich?
Maybe.
Szlak, gdzie ja wjechałem? Kurde. Dobrze. sześć kilometrów do celu.
Hmm.
Wow, jaki skok!
Z W.
No, no. Tum, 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 tum. Tu wracamy na trasę. I oczywiście kamerka od środka. Jak to pięknie tutaj. Rozluźniające takie. Ta kamera w środku. No, będziemy jechać przez ten fajny most. Czuję się teraz jak w San Andreas. Też się przejeżdżało przez taki most.
Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że jedno z tych miast w San Andreas to było wzorowane na mieście San Francisco. Wiedziałem, że tamto jest Las Vegas. Pierwsze miasto też nie pamiętam już, do czego było wzorowane, ale to drugie to San Francisco było. Ło. No, ładnie idzie, ładnie. Już jest brąz. Kurde, już jest policja. Będzie srebro. No. Dobra i to. Dobrze, zbliżamy się do celu. Co? Czyżby finałowa walka? O kurde, trudny. Nie wiem, czy sobie poradzę. Jak trudny poziom.
Alex?
Zoe, I need you to track down Troy. It's time we got rid of him.
On it.
Dobrze. Jak nie będę dawał rady, to się utnie.
Zoe, I found Troy. Be ready with backup.
Naszym Mustangiem będziemy go gonić.
Take down Troy.
O, jak ja nie lubię tych misji, w których muszę kolesia szturchać. O, widzę, że kurde nieźle mi ucieka. Wow. Dobra. Ale jebłeś, ale jebłeś.
Jestem.
Couple more of those and he's done.
Ale na razie wychodzę, więc będę za jakieś pół godzinki.
Okej, na razie.
Na razie.
Kurde, jak go dogonić? Mam dobry samochód. Może znowu gdzieś walnie. Kurde. Wow, zaraz ja walnę. No popatrzcie, no.
Buddy was moved out of your channel.
Nie mogę faceta dogonić. Ja nie chcę za bardzo z nitrem szarżować.
No kurde, dostał. Dostał. Ale kurde, nadal to jest za dużo. Za dużo nam ma życia jeszcze. Kurde, ale ma szybki samochód. Ła, taksówka. Kurczę, spowolniła mnie niepotrzebnie. No kurde, ale. Ziomek, zwolnij trochę. Łaj. Za bardzo musiałem zwolnić. Wow! Ale mnie w, w coś zrobił, nie?
Don't let him escape.
No kurde, ale mnie zrobił w konia.
You got this.
Minuta, no nie dam rady chyba. Jak nie dam rady, to się odezwę, jak zrobię tą misję.
Buddy was moved to your channel.
Dobra, powróciłem.
Finish this, Alex. You're running out of time.
Myślałem, że cię dłużej nie będzie.
Nie, później mnie dłużej nie będzie. Na razie jeszcze mam wolny komputer. Czyli mogę se
Tak! Udało się. Po tylu próbach. Żeby was nie skłamać, chyba z dwadzieścia prób było. Dobrze, może być i to brąz. Ważne, że jestem uwolniony w końcu od tej misji. Wow. Się mordowałem. Z pół godziny z jedną misją. Tragedia. Niektóre misje. Uff. I co tutaj mamy?
Come on!
Nie chcę ci odpalić.
Jaka szkoda.
No, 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 no!
Oj. Chyba cię przyłapali.
All right, Alex. The cops have Troy in custody. He's done.
Excellent. Thanks, Zoe.
No to mamy kolesia z głowy. Dobrze. Dobrze, moi mili. Na tym sko-, na tym wielkim osiągnięciu pokonania naszego Troja z wielkim trudem kończymy ten odcinek. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. I zas-, zapraszam też do subskrybowania mojego, na-, mojego kanału. Jak chcecie wiedzieć, kiedy to nagrywam i co, jakie gry nagrywam. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, cześć.